Buongiorno, siemano, poniedziałek rano. Szybki update, bo mam resztkę baterii. To się przerzucę, na, przerzucę się na drugą baterię. Sorry za mlaskanie, bo jeszcze w biegu śniadanie jadłem. Dzisiaj muszę dokończyć te blachy, naprawdę, bo już terminy mnie gonią. Do soboty ma być ciągnik do Wielkanocy do odbioru, bo klient prosił. Siątka szwagra. Odbudowa idzie ładnie. Jest już postawiona kabina puszka. Ładnie, oryginalnie. Zrobione hamulce. Dużo ludzi pyta właśnie o te pompki. Tak, to jest bardzo ciężko odpowietrzyć, ale można. Trzeba dwie naraz pompować i jeszcze swój patent. Ja biorę szprycę na odpowietrznik i ciągnę pod ciśnieniem i wtedy się odpowietrza. I co więcej, po założeniu błotników, a drzwi są na razie nie pasują do błotnika, trzeba troszeczkę poprawić. No i założyłem nową kostkę elektryczną, taką, żeby połączyć lampy. No i tutaj przyjdą się wszystkie blachy, blaszeczki, jakiś tam świeży fotel, nowe skrzynki na baterię. Będzie to w miarę, a ja wam idę pokażę, co jest grane dzisiaj robotą główną dnia. Dzisiejsza robota dnia główna to ten oto przepiękny Gagarin. Możemy go nazwać żabką, bo ma takie fajne oczy na górze. Przyjechał na sprzęgło, bo sprzęgło w tej chwili działa tak. Można sobie je wbijać i nic nie reaguje, dlatego został przyciągnięty na sztywnym holu. Znaczy się ogólnie on pomimo takiego stanu odpala jak rakieta chodzi, tylko że po prostu nie idzie wysprzęglić, także ja go miałem odpalonego, sztywny hol. Odpalony był po to, żebym mógł skręcać orbitrolem, bo on ma orbitrol. I niestety z tym sprzęgłem u klienta stał już chyba dłuższą chwilę, sądząc po stanie. Ale to nie mnie oceniać ani wnikać, także ja go dzisiaj na szybkości rozjeżdżam, wymieniam sprzęgło i składam, żeby był w jeden dzień gotowy, bo mam następne roboty i działamy. Zaraz go najpierw tata odpali myjkę i tu z piachu i mchu, z mchu i paproci opłuczę. Całego nie będę mył, tylko aby spłowienie, żebym śruby znalazł i, i jedziemy. Aha! Ja już wiem, czemu miałem luzyn w kołach na drodze. Dobra, nie widziałem tego. Lada moment. Trochę żeśmy tylko tak z grubsza tutaj mech zdrapali, bo Karcher znowu nie chce myć. Muszę go zawieźć na przegląd, bo ostatnio nie było dawno myte, po zimie znowu nie chce za bardzo działać.
No i co? No i właśnie, żeby nie odpinać tura, to zrobimy to inaczej. A, tu długa.
Tak.
Tu dwa pniaczki, tu deska, tu już wszystkie śruby są w sumie z połowienia, ja już wszystkie odkręciłem, ty też?
Zaraz po cienkiej deszcz.
A jedna tu. Jedna śruba od lagi, wszystkie kable, kable od alternatora.
A to one odpadną.
No zresztą jak się pociągnie, to samo wyjdą.
Komu do tego alternatywy?
I rozpławiamy, patrzymy, co jest pięknym sprzęgłem. Ja podejrzewam na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że zjadło łapki, jak to w starym typie.
Nie ma łożyska i łapki zjadł.
Dobra, będziemy próbować go rozjechać.
A tam na kołka nie ma czasami?
Na kołkach roztworowych się będzie trzymać, tak.
Tu jest kołek? Jest. Bo tam trzeba coś pier...
Także ja tu kamerę postawię.
pier papier trzeba coś.
Ja tu kamerę postawię, niech to nagrywa.
Siekierę trzeba wbić.
Zabiorę węże, bo z nich kapie od tura.
Siekierę tam trzeba wbić. Bo tam będzie skleszczony. U mnie się rośnie.
A tu jeszcze śruba za lagą, T dwadzieścia dwa. Jest jedna, bym zapomniał.
A.
Kurna, rutyna mnie zjada. Już będzie za trzy dni jak Białorusa nie naprawiałem z lasu i dlatego.
To jest. Bateria już się skończyła.
A ja bateria była rozładowana w Milwaukee właśnie. Także zaraz to śruby nie odkręcił i siorpie. Zaraz kamerę.
Na jedynce w ogóle.
A tu bym zapomniał. O, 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 gdzieś tu jest śruba. Jest.
On na jedynce w ogóle był.
Jest śruba. Może chociaż ta będzie skręcona. O, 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 o.
Odjechał od razu. Może trzeba było pod przód, kurna, coś pod koła dać.
Tu bez przedłużki mogę wjechać. Teraz sam się rozjedę. Dobra, tej śruby nie zabieram, nigdzie niech tu leży.
Ja tam też mam tył.
Jak może, niech leży w otworze. Postawię hamerę tu. Za nisko mamy tył. Teraz troszkę.
To trzeba trzeci lewarek przynieść.
Drążek się roz...
Albo opuścić trochę przód jeszcze.
Trochę na przednich lewarkach opuścić. Dobra, ja opuściłem minimalnie.
Dobra.
No i teraz kurwa olej kapie. Na łeb. Pomału. Pomału.
Powoli, bo się spierdolkoli.
Stój. Paliwo bym odpiął. Zabrał. Yy, drążek kierowniczy.
Wyraz?
Wylaz.
To jest swoją stronę, bo mnie skręci.
O ja pierdzielę, ale ktoś miał wizję. Tu jest ceramiczna tarcza od słoneczka. Ta twarda.
A.
Czekaj. Czekaj. Drążek mi nie da przejść. Spuść, cofnij.
Teraz.
Da, co nie.
Dobra, dobra, teraz ja popcham.
Kurwa.
Dobra, dobra.
No, każdy jeden teraz wrózki trzeba robić tak jak teraz.
Odjeżdżamy tyłem, nie przodem nie wołać tura. A poruszaj na tarczę, co stukało.
A gdzie ta śruba jest?
Przy odpalaniu coś cholernie tłukło. Tu w sprzęgle. Łożysko nie istnieje.
Trzeba skoczyć po łożysku.
Ale tu się wiem, co wiem, co tłukło. Tu pewnie w tarczy tłumik się wysypał. Weź za piastę palcem, wsadź.
A.
Ścięło tą.
Dobra, dziewiętnastkie, pach, pach.
A on jechał i tak na ściętej tarczy. On ma tą tarczę ceramiczną. Kto daje do starego stary typ docisku łapki na wierzchu? Patrzcie. Znaczy były łapki kiedyś.
To co, tu naspawamy po nakrętce, dwunaste.
Łożysko się natawotuje. Klient chciał tanio i szybko.
No to tawotu damy i będzie chodzić.
<laughs> No, także...
Wiesz, przy turze, cały czas na sprzęgle jeździli.
No przy turze, no ja się wcale nie dziwię.
Dlatego słoneczko powinno być dobre.
A nowe Zetory przy turze to wytrzymują. Mniej jak ten M T Z.
O, nie rusz, nie rusz, nie rusz, to jest oryginał.
A oryginalny brud nie dotykaj. Dobrze. Tutaj piaskiem podsypię tylko, żebyście nie wiedzieli, że olej kapał. I co? I dziewiętnasteczka na Milwaukee, zdejmujemy docisk, tarczę. Zakładamy drugi docisk, drugą tarczę. I działamy. Jeszcze mała aktualizacja właśnie tą śrubą. Tu był wyrwany gwint, nie było jednej. Tu ktoś kręcił tylko jedną. I przy rozpłowieniu się urwała, bo miałem tą tryczkę z nasadką trzy czwarte, dwumetrową rurę i nie szło ruszyć. Bo pod śrubą była nakrętka, podkładka z nakrętki. Podejrzewamy, że ktoś wkręcił, bo tu jest całość.
Za długie.
Ktoś wkręcił za długą śrubę i zaparła się o dno i co teraz? No nie zostawię bez tego. Albo dolną trzeba zrobić, albo górną, bo jedna musi być tak jak była, minimum.
To zrobimy.
Tu biały dywan ładnie leży.
Czerwony powinien.
No nie mam czerwonego właśnie jumzowego dywanu.
Dobrze się rozbiera.
Ojej, oj. Ojej, oj, oj, oj.
Jeszcze jedno. Uwaga na nogi.
Trzymam.
Wszystkie poszły te?
Uważaj na tulejki. Nie pomyl.
<laughs>
Aha, wiem co tłukło przy odpalaniu, patrz.
Gdzie masz te podkładki? Tam. O, czekaj, czekaj. Czekaj, naprawię.
Nie, nie, dobra, czekaj.
Choro.
Zrobimy zdjęcie na miniaturkę. Weź tulejkę na swój dolną. Tą. Dobra, zostaw, ja to zrobię sobie zdjęcie. A tarcza jest z luka?
Nie.
Nie. A ona nie od wczoraj tłukła to raz, a dwa się nie daje tej tarczy do zwykłego sprzęgła, bo wyżera docisk.
Tak, już ile go zżarło.
Ale z nią, przez to, że się wypadła na frezie, to ona się rozsuwała i o tulejki tarła.
Mhm.
Ona się, zobacz, ma górę rozklepaną tu.
No wiosna, było tarło.
Bo, o, zobacz.
Ona se tyle chodziła po docisku na lewo, prawo.
Tarło miała.
Dobra. Dobra. Walka pomału trwa. Udało się rozwiercić, zaspawać. Przy pierwszej nakrętce już jedną urwałem, ale już śruba ruszyła. No to teraz na patencie, że najpierw wiercimy, potem zaspawujemy. Wtedy spaw ją trochę ściąga. I co, zostałą śrubę i tą drugą nagwintujesz.
Tak. No zaraz przyniosę
Sprzęgło jest już założone drugie. Tutaj takie jest nowego typu docisk, używany, założony.
Nowoczesne.
Ale to jest wszystko tak, jak klient sobie życzył. Nie żebyście mówili, że ja wkładam stare, tylko to jest umówione z klientem. To jest dobry docisk, który leżał u mnie na stanie. Ma wymienione wszystkie łapki. Teraz troszeczkę sobie poszło tawotu, żeby się lekko spuławiał. Nasmarowane łożysko oporowe, przejrzane i co? Do tego tylko wleciała tarcza sprawna nowa, zwykła, bez żadnych ceramicznych. To wszystko idzie na śmietniczek i tyle. I za chwilę rozwiercamy śrubę, zjeżdżamy, tata skręca, ja idę rozbierać M F a. A teraz kończę, bo już telefon. Piątkowy update Massey rozebrany z blach, wystawiony na podwórek. Blachy będę tam potem czyścił, przygotowywał w garażu, nie wiem, może dzisiaj wieczorem. Siątka szwagra już prawie gotowa, był przed chwilą, trochę składał. Wleciał już nowy fotel. Złożona prawie cała nowoczesna kabina. Powiem wam, że super w tej puszce wygląda, taki stary styl oldschoolowy. Nawet oryginalne wszystkie puszki, nie puszki są. Nawet fabryczny, przepraszam, uchwyt na lusterko jeden jest i drugi. Są suwane drzwi, co prawda tam trochę zmęczone życiem. Można było się trochę nad nimi jeszcze pospędzać czasu, żeby to poprawić, ale ja już nie mam czasu. Ja mu tylko obiecałem, że powkładam szyby późnym wieczorem. <clears throat> I jutro mają zabierać już do domu, do siebie jechać, także wszystko ogarnięte już jest. Masejka jutro, a M T Z no jak zwykle. Miała być szybka pięciominutowa robota, żeby do popołudnia chodził. Jest późne popołudnie, chodzi mi goma, to ja walczę z tą poprzedzieloną śrubą. Jaka jest godzina? szesnasta pięćdziesiąt dziewięć. Dawno był złożony. Ale tak, najpierw zabrakło drutu w migomacie. Jak przyspawałem jedną nakrętkę, dwudziestkę, szesnastkę chyba. Śruba wyszła, dwa zwoje, ukręciła się. Przyspawałem następną, wyszła dwa zwoje, ukręciła się. Przyspawałem następną i już stanęła dęba. Teraz ją rozwierciłem na wylot szóstką, potem tutaj dziesiątką i teraz ten rozwiert zaspawam i to powinno ściągnąć śrubę. Jeszcze raz i próbujemy, no musimy to zrobić. Chciał, nie chciał, walczę z tym, żeby jak najwięcej dzisiaj podciągnąć, bo miał być dzisiaj gotowy, żeby jutro robić inne roboty. Bo grafik napięty, następne ciągniki się umawiają, a tu A tu zaraz święta, także poniedziałkowa aktualizacja prac. Migomat ustawiony na full amperaż i jedziemy. Teraz wezmę następną, mam taką dużą nakrętkę, może teraz tylko najpierw wyspawam taką gulałkę, przyspawam i będę próbował, no. Tu mam jakieś tulejki, kombinacje, będę próbował we wszystkie możliwe kierunki, może w końcu coś się uda, także jak się coś uda, to się połączę. Ostatnia aktualizacja prac na dzisiaj. Pokazuję wam, jak się poszło z tym jumzem. Powiem wam, zaplanuj sobie robotę na poniedziałek, no nie? To to zawsze powtarzam, że jak coś zaplanuję, to gówno z tego wyjdzie. Słabo to będzie widać, ale wywierciłem tą śrubę. Powiem wam, sześć godzin. sześć godzin, żeby wywiercić śrubę. Tylko robić. Spawanie jedną stronę, w drugą stronę, w trzecią nic nie dawało. Także wziąłem, to wyszlifowałem na równo, punkt, wiertło M sześć, yy, sześć milimetrów rozwiercone na środku. Potem taką dużą wiertarką mam niemiecką z przekładnią, którą kiedyś wierciłem ramę w kirowcu. Tą wiertarkę się pasem dociąga, dopina na umór, wywierciłem czternaście i pół milimetra wiertłem. Także ze śruby szesnastki została praktycznie spiralka. Wydłubałem brzeg przecinaczkiem cienkim i młotkiem. I dopiero puściłem gwintownik M szesnaście jeden przód, tył, przód, tył, bo zawijało tą spiralkę i udało się odzyskać tą całość. Niestety przewierciłem się na wylot, ale to nic nie szkodzi, bo nowe nawet chyba mają w ogóle na wylot. I potem dwójka, trójka, gwintownik, gwint jest odzyskany. Teraz się śruby na klej wrzuci. Zsunąłem go już tylko tak na szybko do tego, żeby się wałek doszedł do zamachu. Ale na tych deseczkach mi osiadł. I patrzę, że jest na dole większa szczelina jak na górze. Także jutro tu już podstawimy lewarek. Z samego rana go zaraz spłowimy, uruchomimy. Dzisiaj jest już godzina... O Jezu, dwudziesta dochodzi, mi się nie chce. Ciągnik szwagra praktycznie gotowy. Założone przednie szyby, boczne, założone nawet oryginalne lusterko, tylko lusterka senowe ma dokupić. Ta ramka nie założona, bo tu muszę dorobić blaszkę, bo zgniło to, co trzyma szybę. Wymyte te szyby. Wymyte te boczne szyby, założona ta, o właśnie taką tutaj blaszką dorobioną, bo to było nawet już przez kogoś dorobione. Założone, założone drzwi. Co do drzwi wy-, wylatają, ale nowy fotel, wszystko założone, zrobione. Zamyka się, prawie że luksus, także na dzisiaj wam chyba kończę taki krótki, skromny odcinek, ale jest. No i tutaj masę bez blask, tak jak mówiłem, czeka. A i tu jeszcze mam, tu mam, tu mam, tu mam przyczepkę, w której muszę oś zamontować tutaj, także też jest fajny taki ciekawy projekt do pospawania dla klienta, dla znajomego, także działamy. Na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do jutra i cześć.